Zawczasu zasubskrybuj kanał i kliknij dzwonek, dzięki czemu nie ominą Cię nasze nowe produkcje.
Dobrobyt i bogactwo było od zawsze tematem badań, celem, do którego ludzie dążyli i spełnieniem marzeń wielu pracowitych osób.
Polska od trzydziestu lat walczy, by podnieść zarobki i poziom życia. Pomimo tego wciąż jesteśmy biedniejsi od zachodnich krajów. To w trzy dekady udało nam się skoczyć z poziomu trzydziestu procent do sześćdziesięciu procent bogactwa.
Od tysięcy lat mieliśmy główny podział społeczny na klasę niższą, średnią i klasę bogaczy. Ja jestem Michał, a dzisiaj w Stać Mnie o tym, ile musisz zarabiać, by być bogatym Polakiem.
Ja jestem Marcin.
Osoby niezamożne, czyli zaprzeczenie bogatych. Kolejna, osoby dobrze zarabiające, zwane zamożnymi. Takie osoby uzyskują miesięcznie wynagrodzenie większe niż siedem tysięcy sto złotych brutto. Trzecia grupa, osoby bogate. One miesięcznie zarabiają ponad dwadzieścia tysięcy złotych brutto. I ostatnia, osoby bardzo bogate, które zarabiają miesięcznie powyżej pięćdziesięciu tysięcy złotych brutto.
Liczba zamożnych Polaków w dwa tysiące osiemnastym roku wynosiła milion czterysta tysięcy osób. I jest to o dwieście trzydzieści pięć tysięcy osób, tysięcy osób więcej niż w poprzednim roku. Co więcej, grupa ta zwiększyła się prawie o połowę w stosunku do roku dwa tysiące dwunastego. Ich łączny dochód w tym momencie, stano-, w tym roku dwa tysiące osiemnastym, o którym rozmawialiśmy, stanowił trzysta dziewiętnaście miliardów złotych. Dla porównania budżet państwa w tym roku wynosił trzysta osiemdziesiąt miliardów złotych. Poniższa grafika pokaże Wam też udział poszczególnych województw w statystyce osób zamożnych. Najwięcej osób dobrze zarabiających, prawie sześćset osiemdziesiąt tysięcy, czyli czterdzieści siedem i pół procent, mieszka w zaledwie trzech województwach, czyli w województwie mazowieckim, w województwie śląskim i w województwie dolnośląskim. Natomiast grupa trzech, tak bym powiedzielibyśmy, województw, które mają najmniej osób zamożnych, to jest, to są województwo opolskie, świętokrzyskie i lubuskie. Tam mieszka łącznie siedemdziesiąt osiem tysięcy osób zamożnych, czyli pięć i cztery dziesiąte ogółu. Takie same statystyki dotyczące osób bogatych i bardzo bogatych oraz nowej kategorii, czyli osób uzyskujących dochód roczny powyżej miliona złotych brutto, tak zwanych milionerów potocznie, możemy również zobaczyć na poniższych grafikach.
Na mapie widać także, gdzie najłatwiej spotkać milionera, czyli osoby o dochodzie rocznym powyżej miliona złotych brutto. Tam również na pierwszym miejscu jest województwo mazowieckie, które wyprzedza każde inne województwo w każdej kategorii o co najmniej sto procent. Wspomnieliśmy też o milionerach, którzy są grupą najszybciej rosnącą wśród wszystkich wyszczególnionych zamożnych grup. Co więcej, średni miesięczny dochód milionerów wynosi około stu osiemdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie i był niemal dziesięciokrotnie większy od średniego zarobku osób zamożnych.
Pierwszą podstawową jest tak zwane H N W, czyli High Net Worth Individual, czyli osoba posiadająca majątek powyżej miliona dolarów amerykańskich. Druga to jest Very H N W, czyli osoba posiadająca majątek powyżej pięciu milionów dolarów oraz Ultra High Net Worth Individual, czyli osoba posiadająca majątek powyżej trzydziestu milionów dolarów.
Te dwie kategorie są bardzo rzadko wykorzystywane, więc my posłużymy się jedynie rozszerzoną kategorią H N W I, czyli dolarowych milionerów. Tu Polska nie wygląda aż tak dobrze na mapie Europy, ponieważ wyprzedzamy tylko trzy kraje z wynikiem stu szesnastu tysięcy takich jednostek.
Co więcej, są też y, konstruowane statystyki dotyczące zamożności obywateli miast y, na świecie i w pierwszej dziesiątce miast posiadających największą liczbę H N W na ostatnim dziesiątym miejscu znajduje się Szanghaj, którego wskaźnik jest wyższy niż w przypadku całej Polski. A zatem w tej kategorii niestety póki co nie mamy jak konkurować ze światowymi liderami, bo niektóre miasta mają więcej milionerów dolarowych niż cała Polska razem wzięta. Zaś na koniec dwa tysiące osiemnastego roku na całym globie było, było czternaście milionów osób posiadających majątku wyższego niż jeden milion dolarów, z czego co, trzeci, co trzecia taka osoba była obywatelem Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej.
Określiliśmy już, kto jest bogatą osobą w Polsce, na świecie, to teraz trochę o rynku dóbr nie tyle premium, co właśnie luksusowych. Jak firmy zarabiają na majętnych klientach? Z rosnącej zamożności Polaków najbardziej korzysta tak zwany rynek dóbr luksusowych, czyli już nie są te podstawowe pierwszej potrzeby. Wartość tego luksusowego rynku w samym dziewiętnastym roku wynosiła dwadzieścia pięć miliardów złotych i rok do roku rosła o ponad pięć procent. Rynek ten obejmuje mniej więcej dziesięć kategorii i usług.
Pierwszą kategorią to są samochody, które stanowią największy udział w rynku, szesnaście i trzy dziesiąte miliarda z tych dwudziestu pięciu miliardów złotych. I w dwa tysiące osiemnastym roku łącznie zarejestrowano siedemdziesiąt pięć tysięcy samochodów premium, co oznacza wzrost o czternaście i dwie dziesiąte procent w porównaniu do dwa tysiące siedemnastego roku. Tutaj królują marki niemieckie, ponieważ B M W, Mercedes oraz Audi stanowią sześćdziesiąt siedem procent rynku. Natomiast samochody tak zwane luksusowe w dwa tysiące osiemnastym roku, takich w Polsce zarejestrowano dwieście siedemdziesiąt jeden sztuk. Drugą kategorią jest odzież i akcesoria. Wartość tego rynku to trzy przecinek jeden miliarda złotych i średnioroczny wzrost tego rynku to cztery i sześć dziesiątych procent. Niestety jesteśmy tutaj małym rynkiem w stosunku na przykład do takiej Francji, która jest liderem europejskim w tej dziedzinie i przewyższa nas czternastokrotnie pod względem wartości. Rynek jest też mocno sfeminizowany, ponieważ jeżeli chodzi o te produkty, to w Polsce sześćdziesiąt procent tego typu produktów kupują panie.
Trzecim dobrem są nieruchomości, właściwie taki subrynek nieruchomości, to znaczy apartamenty i rezydencje. Wartość tego rynku rocznie to jeden i cztery dziesiąte miliarda złotych i średnia cena metra kwadratowego luksusowego apartamentu w wybranych krajach europejskich kształtuje się następująco. Madryt to siedem tysięcy euro, Berlin dziewięć tysięcy sto, Paryż piętnaście tysięcy sto euro za metr kwadratowy i najwyżej Londyn siedemnaście tysięcy siedemset euro za metr kwadratowy. I dla porównania Warszawa. Tutaj na pierwszą połowę dwa tysiące dziewiętnastego roku średnia wartość metra kwadratowego mieszkania wynosiła dwadzieścia osiem tysięcy sto złotych, czyli w przeliczeniu sześć i pół tysiąca euro za metr kwadratowy. Przy czym rekordowa cena za metr kwadratowy w Warszawie kształtowała się na, po cenie czterdzieści cztery tysiące dziewięćset złotych za metr kwadratowy, czyli w przeliczeniu dziesięć i pół tysiąca euro. Zatem na tym rynku akurat gonimy Europę.
Kolejne są usługi hotelarskie i spa, prawie półtora miliarda złotych wartości. W Polsce mamy siedemdziesiąt sześć hoteli pięciogwiazdkowych, z czego aż osiem wybudowano tylko w osiemnastym roku. Najwięcej, bo aż piętnaście hoteli tego typu znajduje się w województwie małopolskim. Jedynie w województwie łódzkim i lubuskim nie ma takich hoteli pięciogwiazdkowych. Rośnie również liczba cztero- i trzygwiazdkowych jednostek w obydwu kategoriach odpowiednio czterysta osiemnaście sztuk i tysiąc trzysta sztuk. Spada liczba słabszych o dwóch i mniej gwiazdkach. Kolejne są alkohole, jeden i trzy miliarda złotych. W tej kategorii są dwa segmenty, wina i napoje spirytusowe, z czego te drugie stanowią siedemdziesiąt dwa procent rynku. Najpopularniejszym alkoholem w całej kategorii alkoholi jest whisky, która ma osiemdziesiąt siedem procent segmentu i zyskuje rok do roku o dziesięć procent. Rynek polski odbiega od europejskich standardów nie tylko tym, że jest mniejszy, ale też tym, że u nas wina mają dużo mniejszy wpływ na cały rynek. We Francji czy Wielkiej Brytanii tam wina to trzy czwarte rynku, a w Szwajcarii czy Włoszech dziewięćdziesiąt pięć procent. Kolejne są perfumy i kosmetyki, zero przecinek siedem miliarda wartości. W Europie przoduje brytyjski rynek i jego wartość jest siedemnaście razy większa niż wartość kategorii luksusowych kosmetyków i perfum w Polsce. I perfumy odpowiadają za sześćdziesiąt procent tego właśnie segmentu.
Następnie są dwie kategorie. Jedne to biżuteria, zero przecinek trzy miliarda złotych. Tutaj osiemdziesiąt cztery procent rynku stanowi taka subpopulacja, znaczy sub, subrynek w postaci biżuterii szlachetnej i osiemdziesiąt procent tego rynku należy do pań. W porównaniu do lidera europejskiego, to znaczy Francji, polski rynek jest niestety dwadzieścia sześć razy mniejszy. Zaś panowie raczej preferują zegarki. Tutaj stanowi to osiemdziesiąt procent polskiego rynku, który jest warty zero przecinek dwa miliarda złotych. We Francji, która jest pod tym względem drugim krajem w Europie, jeżeli chodzi o taką sprzedaż, tam rynek wygląda troszeczkę inaczej. Te proporcje są Praktycznie równe, równe. Panie pięćdziesiąt trzy procent zegarków kupują, panowie czterdzieści siedem procent zegarków na tym rynku, zaś w stosunku do rynku angielskiego, który jest rynkiem największym, no tutaj niestety rynek polski jest bardzo słaby, ponieważ aż trzydzieści dwa razy większy jest rynek brytyjski pod względem kupowania zegarków. Ostatnią kategorią mm, takich dóbr, powiedziałbym bardzo, bardzo już drogich, to są samoloty i statki powietrzne. I tutaj w listopa- od listopada dwa tysiące siedemnastego do listopada dwa tysiące osiemnastego roku zarejestrowano w Polsce ponad sto nowych jednostek powietrznych, z czego jedną czwartą zarejestrowano na osobę fizyczną i osiemdziesiąt pięć procent tego rynku stanowiły samoloty, piętnaście procent zaś śmigłowce.
I ostatnia kategoria to jachty, czyli perełka w koronie dóbr luksusowych, na której najmocniej zyskuje, co ciekawe, polska gospodarka. Polska jest bowiem jednym z wiodących w skali światowej, nie tylko europejskiej, producentów jachtów. Polskie produkty z polskich stoczni są znane z wysokiej jakości, doskonałego wykonania i dbałości o szczegóły. Większość produkcji z polskich stoczni trafia na eksport. Prawie sto procent. W Polsce do końca października zeszłego roku złożono trzy tysiące wniosków o rejestrację jachtów morskich i śródlądowych. W samym dwa tysiące osiemnastym roku Polska odpowiadała za sześćdziesiąt procent eksportu jachtów z całej Unii Europejskiej, będąc niekwestionowanym liderem na tym rynku. Wartość polskich łodzi sprzedanych za granicę od wielu lat rośnie i w samym osiemnastym roku wynosiła prawie czterysta milionów euro. Trend wzrostowy sektora pokazują rosnące przychody pięciu największych stoczni jachtów luksusowych w Polsce, które tylko w latach czternaście osiemnaście wzrosły trzykrotnie, do ponad miliarda złotych. Specjalnością naszych krajowych stoczni są jachty motorowe do dziewięciu metrów długości, których więcej produkują od nas globalnie tylko i wyłącznie Stany Zjednoczone. Jesteśmy drudzy. W związku z wysoką ceną na, i popyt na jachty w Polsce, luksusowe szczególnie jachty, jest wciąż niewielki.
Czy Polacy kupują dobra luksusowe? Owszem, siedemdziesiąt dwa procent osób w Polsce deklaruje, że takie dobra nabywa. Co ciekawe, w grupie wiekowej osiemnaście trzydzieści pięć ten współczynnik wynosi osiemdziesiąt procent, a za bardziej osoby oszczędne możemy tutaj wskazać osoby po pięćdziesiątym roku życia, bo tam sześćdziesiąt procent osób deklaruje, że nabywa dobra luksusowe. Najczęściej zdarza nam się kupować perfumy, odzież, obuwie czy alkohol, przy czym panie preferują raczej perfumy, a panowie raczej alkohol. Najczęściej na produkty luksusowe zdarza nam się przeznaczyć od pięciu do dziesięciu procent rocznego dochodu oraz deklarujemy również, że w przyszłości będziemy nabywać więcej dóbr luksusowych oraz znaczy więcej dóbr luksusowych lub tyle samo, ile nabywaliśmy dotychczas. Co ciekawe, tego typu dobra kupujemy najczęściej w sklepach stacjonarnych. Niemniej jednak z roku na rok, ze względu na niższą cenę, czyli oszczędność Polska jest jednak zawsze, <laughs> zawsze wygrywa, oraz łatwość dostępu, zaczyna internet wchodzić w rynek tych dóbr bardzo mocno i te towary są coraz częściej kupowane drogą internetową.
Jednak ustalmy raz na zawsze, co jest już luksusem, a co jeszcze premium. Zegarek, by być luksusowym dobrem, musi kosztować ponad siedem tysięcy złotych. Sprzęt audio ponad czternaście tysięcy. Damska torebka co najmniej trzy tysiące złotych. Buty męskie minimum dwa tysiące. Perfumy za tysiąc sto złotych. Wakacje zagraniczne za ponad dychę. Kolacja dla dwojga za dwa tysiące, ale butelka wina za co najmniej tysiąc. Idąc dalej, żeby obraz był luksusowy, musi przekraczać dwieście dziesięć tysięcy złotych, a za auto luksusowe musimy zapłacić trzysta piętnaście tysięcy złotych i wzwyż. Liczy się tutaj prestiż marki, jakość wykonania oraz wygląd. Płacimy za odczucia i status, a nie za fizyczne dobro. Usługi najbardziej popularne wśród Polaków to restauracje, spa i pięciogwiazdkowe hotele.
Co sądzimy na temat osób bogatych? Z czym kojarzy się, kojarzą się nam po prostu wysokie zarobki? Po pierwsze, Polacy uważają w siedemdziesięciu procentach, że z niezależnością. Na drugim miejscu znalazła się możliwość realizacji pasji, sześćdziesiąt trzy procent osób uważa, że do tego służy nam bogactwo, oraz prestiż pięćdziesiąt jeden procent. Ale trzydzieści procent osób w Polsce uważa, że wysokie zarobki wiążą się ze stresem. dwadzieścia jeden procent uważa z brakiem bezpieczeństwa, ponieważ możemy zostać okradzeni lub zostać ofiarą jakiegoś szantażu. Więc przeciwnie do powiedzenia, że od przybytku głowa nie boli. Zaś na pytanie, jakie czynniki uważa pan, pani, znaczy sprawiają, że osoby bogate zajmują aktualnie tak wysoki status, czy zawodowy, czy społeczny. W pierwszej kolejności wymieniliśmy, że była tak po prostu sprzyjająca sytuacja społeczno-polityczno-gospodarcza i dzięki temu te osoby się wzbogaciły czy zdobyły swoją pozycję. W drugiej kolejności uważają te osoby, że miały właściwe pochodzenie społeczne, co się troszeczkę kłóci z informacjami, że zaledwie piętnaście procent osób w Polsce w jakikolwiek sposób um, odziedziczyło duży, duży majątek. Trzecią kategorią było szczęście, <laughs> a dopiero czwart-, na czwartym miejscu była ciężka praca, wskazana zaledwie przez połowę ankietowanych.
Podsumowując, rynek dóbr luksusowych w Polsce wciąż rośnie. Od lat dziewięćdziesiątych liczba osób zamożnych, bogatych i bardzo bogatych dynamicznie się powiększa. Wciąż jednak jesteśmy pod względem dochodów, ale ilości milionerów biednym kuzynem europejskich sąsiadów i mamy dziewiętnaście razy mniej milionerów niż Niemcy, czy dwadzieścia jeden razy mniej milionerów niż Anglicy.
Wciąż jednak to, co u nas jest uznawane za bycie zamożnym, czyli siedem tysięcy sto złotych brutto w przeliczeniu na netto pięć tysięcy złotych na rękę, to powoduje, że możemy normalnie żyć w Polsce na fajnym poziomie. Ale w stosunku do Hiszpanów, Włochów czy Szwedów pokazuje się już taka trochę druga strona, strona medalu i w stosunku do nich no jeszcze nie jesteśmy być może osobami, które są zamożnym. Pozytywną informacją jest zaś to, że możemy zarobić na sektorach związanych z dobrami luksusowymi, na przykład zarobić na jachtach, w ramach których jesteśmy światowym liderem. Potrafimy też tworzyć ubrania, kosmetyki czy sprzęt dla wąskiej grupy osób o dużej marży, za to wysokiej jakości. Potrafimy też wydawać pieniądze na luksusowe wakacje, limuzyny, wille z ogrodzeniami czy wykwintne kolacje z drogim winem, co stanowi dla nas obraz jakby klasy wyższej. Niestety jednak za to trzeba troszeczkę zapłacić nie tylko cenę taką fizyczną, finansową, ale też trochę cenę psychiczną, ponieważ uważamy, że wiąże się to ze stresem czy możliwością narażenia się na porwanie, szantaż czy kradzież.